Jeśli ktoś nie wie, to geoguessr to gra, w której wywala nas w dowolnym miejscu na świecie i musimy zgadnąć, gdzie jesteśmy. No ale niektórych miejsc po prostu nie ma. Natomiast udało mi się znaleźć mapę, która zawiera wszystkie państwa świata, a właściwie to ich stolice. Więc to nie będzie łatwe wyzwanie. Przypominam, że odcinki pojawiają się codziennie, dlatego zachęcam was do subskrybowania kanału, bo walczymy teraz o jak najwyższe cele, ale koniecznie z opcją dzwoneczka, bo odcinki są codziennie, ale nie o stałej porze. No i jak chcecie, to możecie zostawić też łapkę w górę. Sorry za te żebranie, ale wiecie, jak wyglądają algorytmy YouTube'a. Tutaj już jeńców nie bierzemy, sto dziewięćdziesiąt osiem stolic świata, możemy być dosłownie w każdym miejscu na świecie. Już nie ma czegoś takiego, że tutaj, o, tego kraju nie ma w GeoGuessrku. O nie, nie, nie. Oczywiście gramy bez możliwości poruszania się, także zobaczmy. Pierwszy kraj, który nam wylosowało, jest flaga Holandii, no ale to nie jest Holandia, bo pierwsze nie ma żółtych blach, a dodatkowo to państwo wygląda totalnie inaczej. Jest raczej azjatyckie, bym powiedział. Esta Saint George's Bank. Kropka, kurczę, nie zobaczę tej kropki. Tower Bank. Dobra, no ale jesteśmy w ogromnym, znaczy, no jakimś dużym kraju chyba. Club de kropka com, Club de Blanco. Hmm. O! Jest flaga. Kurczę, ale czego? To jest flaga trochę jak Eswatini wygląda stąd. Ty, to może jest... Taką flagę chyba mam podobną Kiribati, nie, chyba troszeczkę inną. Kurczę, chciałbym... Jest język hiszpański, no to raczej bym wstawiał, że jesteśmy gdzieś w tej aglomeracji. To może być jakaś Nikaragua w sumie, bo czemu by nie? Jest flaga Hiszpanii. Nie, Malta tu nie jest. Kurczę, nie zobaczę chyba więcej podpowiedzi. To nie jest prosty kraj na sam start. Ho, ho, ho. Nike. General de Seguros. No dobra, to są stolice. A spróbujmy podjechać, nie, do Nikaraguły, że jesteśmy gdzieś w Managua. Centro Comercia. Hmm. Kurczę, nie, no Nikaragua to raczej nie jest. Ale że tutaj nie ma żadnej podpowiedzi większej? Jesteśmy blisko jakiegoś banku w Georgii, Santa, San Salvador. Ale to, kurczę, będzie mega ciężkie do znalezienia raczej. San Pedro, San Georgia, chyba że to jest jakieś miasto gdzieś tutaj, ja po prostu nie znam tego miasta. Cayman Island. Spróbuję tutaj gdzieś przejechać, może by się gdzieś wyświetliło. To może jest po prostu nazwa miasta. Ale chyba, chyba nie. Dobra, czekajcie, określmy na razie jeszcze podstawową rzecz. Gdzie mamy słoneczko? Słońce jest tutaj, czyli na północy. No to by się zgadzało, że te tereny gdzieś tutaj. W sensie północna hemisfera, z racji tego, że słońce jest na południu.
Kurczę, ale nie wiem, no, no nie jest to prosty przykład na pewno na start, ale to dobrze, właśnie takie przykłady chcieliśmy, gdzie to z miejsca nie jest wszystko wiadome. Nie no, Puerto Rico nie ma yy, blach samochodowych, a w sumie ten nie ma, a może to jest Puerto Rico? Może to jest, czyli byśmy byli gdzieś w San Juan? Kurczę, kto wie, może rzeczywiście to jest, bo tutaj jest duża podpowiedź, wiem na pewno w Puerto Rico nie ma, a nie, czy są tutaj blachy? Kurczę, jakby nie było widać, ale flaga Holandii? Nie wiem, powiem wam, że próbuję cokolwiek znaleźć tutaj, żeby była jeszcze jakakolwiek podpowiedź, ale nic nie widzę. No jest to na pewno gdzieś tutaj, Te, tego jestem pewny, no bo tutaj wszystko raczej podpowiada za tymi miejscami. Ale tego Saint nigdzie nie widać. Nie, to po prostu walę chyba tam, bo wydaje mi się, że tam będzie najprościej, nie? Hmm. Nie, no nie, nie wymyślę, nie wymyślę, chyba że jakieś tu Trinidady, ale raczej... A czy... Jest to to? Saint George's Bank. Dobra, ty, to to! O, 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 kurde, nie gadajcie, że tak randomowo znalazłem. Grenada. Kurczę, jaka była flaga Grenady? Mogła być taka, ja wtedy tego nie kojarzyłem za bardzo, pamiętam jak robiłem ten quiz, bo flaga Grenady nie jest taka oczywista. Jest Saint George's Market. Grenada. Ha, ciekawe, to jest chyba to, bym powiedział. A czekajcie, popróbuję tutaj znaleźć dokładną lokację. Jesteśmy centralnie pod bankiem. O, w międzyczasie Lolek zostawił suba. Dzięki wielkie, wariacie. Dobra, wydaje mi się, że to jest to. Zobaczmy z ciekawości. Nie, to była Panama City, okej. Czyli to nie była Grenada. Czemu było? Saint, to było Saint George's? Nie wiem, o co chodzi. Szkoda. Myślałem, że Panama i udało nam się perfekcyjnie strzelić. Ale nie, no właśnie Grenada to aż by za ładnie to wyglądało na Grenadę. No dobra, no nieistotne, zmyliło mnie tam niesamowicie, bo myślałem, że to jest jednak tamto. No dobra, co tutaj mamy? Jest flaga i to jest flaga Trinidadu, prawda? Jesteśmy w Trinidad i Tobago. To jest taka flaga, mi się wydaje, że w Trinidadzie była. Tak bym powiedział, chyba że to jest jeszcze większa zmyłka i tam po prostu ktoś zaznaczył. Tylko co jest stolicą w sumie Trinidadu? Port of Spain? Może być. Może być to w sumie stolicą. Ten, stolicą. Dobra, zobaczmy po prostu, czy miałem rację. Tak, to by, miałem rację, czyli to był, to była flaga Trinidadu. Okej, no to ta runda była łatwiejsza. Mogłem tutaj dokładniej poszukać, ale też nie miałem pewności, czy Port of Spain jest stolicą, więc się nie chciałem nadziać. Okej, to wygląda jak kraj europejski, więc tutaj tak, jest to oficjalny coverage GeoGuessera, widzowie, jesteśmy w Lizbonie, czyli stolicy Portugalii. Również tutaj nie będę świrował, po prostu strzelam, tak jest, więc kilometr byliśmy od dokładnej lokacji. I tutaj już nie jest oficjalny coverage, jest ruch prawostronny. Troszeczkę kraj wyglądający, no tutaj nie można się poruszać, wiadomo, bo to tylko zdjęcie.
Jezu, jakie to jest przerażające z takiej wizji. Są żółte blachy z tyłu, ale chyba nie wszędzie. Okej, tutaj nawet słońce będzie ciężko, oj, oj, oj. Powiem wam, że z takim czymś wali mi to jakimiś otymi krajami. Tylko że tutaj już może... Hmm, Honduras dawaj. Dajmy, że jesteśmy gdzieś w Hondurasie. Bo nie chce mi się kmi-. Nie, kurczę, to była Nikaragua, więc mega blisko. Czuć było ten vibe, ale kurde, no mogłem tutaj dokładnie zgadnąć w sumie. Flaga. Trochę jak flaga Malezji. Ha. Kurczę, to, to też są chyba czarno-biało-czarne w Malezji, ale chyba nie ma żółtych blach. Nie, na pewno nie. Nie, to jest kraj afrykański teraz myślę. Myślę, że to jest kraj afrykański jednak. Kurczę, też słońce, tak zdjęcie robione, że ciężko jest słońce wskazać. Strasznie ciężkie przykłady wam powiem. O, żółte blachy są z tyłu. No w Afryce jest kilka takich krajów. Ruch jest prawostronny, co raczej by wskazywało te północne stolice. A czy to w ogóle może być Afryka? Hmm. No tutaj ci ludzie tak wskazują na Afrykę, nie? Bo tutaj myślałem o jakimś Laosie, ale który to kraj? Nie wiem. Może dajmy, że jesteśmy w Jubie, ale to jest już typowy strzał. Nie, to była w ogóle Surinam. No dobra, ale ta runda już była giga ciężka. Spróbujmy swoich sił jeszcze raz. No i to jest łatwe. To jest... Yy, to jest Oslo po prostu. Też często w te blachy samochodowe mają y, zielony kolor w Norwegii, więc po prostu daję Oslo. Tak, tutaj no nie będziemy się... A to też jest easy. Chciałem powiedzieć w pierwszej chwili, że to są Niemcy, ale nie, no to jest Watykan, tak? No musi być to chyba... Czy nie? Nie, no to jest Watykan. Imo, imo tutaj nawet nie ma co myśleć. I po prostu my znajdujemy się gdzieś w tych terenach. Tak, no byliśmy centralnie tutaj, okej, czyli Watykan. No, no to nie było ciężkie. Tak samo jak nie jest ciężkie to, bo to jest Akra, tak? To jest Akra. Stolicą Ghany jest Akra, a nie... Czy Kima... Kurde. Ty, Afryki niezbyt. Nie, nie, nie. Akra jest stolicą, nie Kumasi. Tak jest, dobra, więc to też było prost, prosty przykład. O! Flaga Meksyku? Nie, no to nie jest Meksyk, to jest, moi drodzy, Mongolia, ale to, to jest jakaś flaga... To nie jest chyba flaga Mongolii, z tego co widzę. No dobra, to jest na pewno Ulan Bator, czyli stolica Mongolii. Tutaj nawet chyba jest potwierdzenie. Tak, to była już flaga Mongolii. Tak, to jest Mongolia, ale kurde, powiem wam, że tutaj tam wygląda jak flaga Meksyku na spokojnie. Tak. No dobra, nieistotne. W każdym bądź razie mamy dobrze określony kraj i to jest chyba Bangladesz, bym powiedział. Tak, jest skrypt, czyli y, tutaj w takim języku właśnie mówię, Bangladeszu jest Dhaka, czyli stolica Bangladeszu. No dobra, tutaj na razie mamy łatwe rozdanie.
Więc nawet nie będę szukał dokładnych lokacji. No dobra, pierwsza piątka poszła dobrze, prawie w ogóle zrobiłem maksa. Ale to było zdecydowanie za łatwe. Powiem wam tak w ogóle, że mogłem tam wykręcić te dwadzieścia pięć tysięcy i poszukać dokładnych lokacji, ale trudno, poszło. Poszło sprzęgło. To jest flaga Haiti. Tak, to pamiętam. Jesteśmy na pewno w Haiti, więc spoko. To nie jest kraj ciężki, czyli musimy być gdzieś w tych regionach. Dajmy, że nawet gdzieś tutaj. No dobra, byliśmy dokładnie tu, ale to również znajomość flag pomogła. I tu jest oficjalny coverage. Jest ruch... O, nie, to wygląda jak Europa jakaś. Czy to jest po prostu... O kurczę, to nie jest wcale łatwy kraj do... Jest pary, okej, parę jest używany zamiast znaku stop w Ameryce Południowej. Tylko co to jest? Czekajcie, a jakie są blachy? Są pomarańczowe? O kurde, w sensie nie, tylko w tych taksówkach chyba, ale to wciąż. To musi być Santiago w takim razie. I to nie Santiago Bernabeu, czyli stadion Realu Madryt, a po prostu stolica Chile. Chile! Tak mi się wydaje, że gdzieś, gdzieś jesteśmy w Chile. Tak jest, to było Chile, więc też dobrze kraj zgadnięty. I to jest Norwegia? Nie, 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 jest Landhaus. Landhaus to jest po niemiecku chyba. Tak mi się wydaje, ale znaki są takie typowe jak w Norwegii. Nie, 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 to jest język niemiecki. Metro Rathaus. To jest z takimi widokami. To jest Szwajcaria? Tak, kropka C H. Czyli tam jest jakoś to, rozwinięcie tego Hawletta, coś takiego. No dobra, w każdym bądź razie to jest na pewno Szwajcaria, czyli jesteśmy w nie Zurychu, tylko w Berno. Tak, Berno jest stolicą, więc jesteśmy gdzieś tu na placu. Tak jest, dobra, więc to była rzeczywiście Szwajcaria, no i Amsterdam, po prostu. Więc tutaj no jest znowu łatwo, bo jest to oficjalny coverage, rowerki oczywiście, żółte blachy, no nie, to nie Luksemburg, to jest, moi drodzy, Amsterdam. No tutaj też nie szukajmy, tak jest, dobra, czyli znowu będzie perfekcyjnie. Jest flaga Niemiec i jest flaga azjatycki kraj, to był chyba Afganistan, prawda? Skrypt też, ha, czy to był Afganistan, czy się teraz zapomnę. Nie, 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 jest flaga Niemiec, ale nie, to była, czy Pakistan, nie, Pakistan miał, kurde, nie, to był, nie, to jest Afganistan, Kabul moim zdaniem, tylko nie, żeby to nie był Pakistan, bo trochę wstyd. Nie, to był Afganistan, dobrze, więc tutaj na szczęście się nie pomyliłem, bo te kraje azjatyckie czasem mi się mylą. No dobra, one more time, jeszcze raz, bo było za łatwo. Okej, no właśnie. I tutaj zaczynamy. Iwan, trzysta sześćdziesiąt Graus, no ale to mi nie pomoże. Jest czer... O Jezu, jakie blachy dziwne. Okej, no tutaj Banco Atlas. To będzie mega ciężka gra. Mega. A co to w ogóle jest? Gdzie my jesteśmy?
Oj, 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 nie mam pojęcia, ale tak absolutnie. Tak absolutnie nie. O, to jest jakby... Mm, też będzie ciężko chyba słońce określić. Nie, ono jest gdzieś tam, czyli powinniśmy być w północnych rejonach. Nie wiem, oj, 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 tutaj już jest bardzo ciężko. Mega, mega. Więc spoko, no bo chcieliśmy troszkę tego. Też wygląda jak jakieś te wyspy. Nie wiem, ale nie wiem jakie już. Nawet nie będę tutaj siedział, bo to jest mega ciężkie. Dajmy gdzieś tu. Paragwaj, o proszę! Czyli byliśmy w Paragwaju, okej. To jest rzeczywiście niełatwy przykład. To wygląda jak Grecja z miejsca, jakbym miał strzelać. E, to jest chyba... Nie, nie, czy to nie jest język? Dobra, zaraz zobaczymy. Nie, to jest Cyrylica. O, to ciekawe. Myślałem, że Grecja w pierwszej chwili. Ale to śmierdzi Bułgarią po prostu, nie? I Sofią chyba. Albo... Nie, nie, czekajcie. O to... To jest Skopje. Czyli Północna Macedonia, prawda? C K O N J E. Tak jest. Północna Macedonia. Dobra. Ła, mamy to. Bajriki Super Mall. Okej. No tutaj bym powiedział, że Afryka. Vodafone. Pamiętacie, jak to było sponsorem Manchester United? To chyba w dwa tysiące szóstym roku, coś takiego? Były takie czasy. Ojej, oj, a może nie Afryka. Dobra, jesteśmy w północnej hemisferze. Kurde, śmierdzi mi tu jakąś oceanią teraz. Co tutaj mamy? Tarawa. Nie wiem. Ruch jest lewostronny, co mogłoby wskazywać na Oceanię, a nie Afrykę. Chociaż w sumie... Hmm. Nie wiem, nie wiem, widzowie. To jest już giga ciężki przykład. Chciałem, żeby było ciężej, to jest. Ale nawet nie, nie wiem, czego tutaj szukać. Walnę jakąś stolicę w Oceanii chyba. Albo to może być Afryka. No może być w sumie. Może to jest Cape Verde, Praia. Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, co to było? O Jezu, tutaj byliśmy w życiu nie działa, ale jednak Oceania, tak? No tak, czyli pierwsza myśl, pierwsza myśl, no bo tutaj <laughs> zero punkcików, okej. Tu natomiast jesteśmy... Kurczę, ktoś mi kiedyś mówił, że chyba o ta litera to dwa i jakby z kropką, to jest w innym języku, w sensie to jest specyficznym dla jakiegoś kraju, ale nie pamiętam jakiego teraz. Czy mamy blachy? Blachy są całe białe, więc to może... Ale to raczej nie Moskwa. Nie powiedziałbym, że jesteśmy w Moskwie. Chociaż troszeczkę Bułgarią mi śmierdzi, ale nie, bo to jest oficjalny coverage, czyli odpada. Olimpijski. Okej. <laughs> Nie wiem, może to... A te nie... To już ktoś mi mówił, że to w Bułgarii występuje. Może, ale nie, no w Bułgarii byłyby blachy Unii, tu nie ma. Ukraina też nie, chociaż może być to Ukraina.
Hmm. Nie, walnę, że to jest Moskwa gdzieś na przedmieściach. Tylko to mi przychodzi do głowy. Co to był Kijów, czyli jednak Ukraina. Szkoda, mogłem to... A tu już byliśmy. Tak, tu już się powtarza lokacja. To była Lizbona centralnie. Więc luzik to chyba gdzieś z tej strony. Dobra, nieistotne. No okej, zrobiliśmy to. Tutaj były ciężkie dwa przykłady, ale dało to lepiej radę zagrać. Dzięki za wszystkie łapki w górę, suby i do usłyszenia już jutro.